Witam w kolejnym odcinku audycji Skury, gdzie za mikrofonem Łukasz Skura opowiada o kulturze. Dzisiaj o tym, jak zrozumieć komiks, czyli dzieło Scotta McClouda, wydane przez Kulturę Gniewu, komiks o komiksie. Napisany i namalowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku jako pierwsza część dyptyku poprzedzająca drugi metakomiks pod tytułem bodajże Jak narysować komiks. Dzisiejszy komiks omawiam bez komiksu przy sobie, gdyż pożyczyłem go człowiekowi, który nie lubi, nie czyta komiksów, nie zna się i nie jest zainteresowany komiksem. Choć czyta, nazwijmy to, literaturę wysokich lotów, na przykład Kunderę. Więc chcąc przekonać tego człowieka, na razie nazwijmy go jak w kawce pan K, pożyczyłem mu ten komiks. I jestem dosyć zainteresowany, jak wypadnie taki komiks w oczach kogoś, kto komiksowe medium uważa za niepoważne, bo mamy do czynienia z wykładem na temat komiksu. Na początek powiedziałbym, że nie jest to komiks rozrywkowy. Nie jest to coś, do czego kultura gniewu nas przyzwyczaiła już, że za każdym razem sięgając po komiks z kultury gniewu dostajemy nowy artystyczny świat kolejnego ciekawego rysownika. Tutaj owszem, mamy kreskę charakterystyczną dla wykładowcy, dla Scotta, który sam siebie maluje w określonym stylu, ale to wszystko jest bardziej oschłe, w takim rozumieniu takie zimne, po to, żeby przekazać pewne idee. Natomiast sposób i kreskę, w jakimi te idee są przekazywane, to jest już tutaj całe spektrum kreski. I to nie jest dla naszej przyjemności, tylko to jest dlatego, abyśmy zrozumieli, jak działa medium komiksowe, jak czy to kreska, czy to kadry, czy to dymki mogą na nas działać i oddziaływać, jakie mogą nieść, nie wiem, wartości, może nawet odczucia, jak pokazuje dynamikę kresek linii, kształtów, które twórca może zastosować. Więc jest to dosyć analityczny komiks. I nie zawsze możemy mieć ochotę na wykład o gramatyce komiksu, tak jak miłośnicy kina. Mamy do czynienia z analitycznym wykładem rozkładającym na części pierwsze wszystkie elementy komiksu i to jest tak, jakbyśmy rzeczywiście poszli na jakieś studia, czy to z historii komiksu, czy to z dymków komiksowych, czy to przedmiot, powiedzmy, kadr i to, co pomiędzy kadrami. Zależności pomiędzy kadrami też są rozpatrzone, czyli jak kadr ma się do kadru. Właściwie każdy rozdział jest tematycznym określeniem, o czym to będzie. Jak na przykład przedostatni rozdział o kolorze, kiedy, jak to często zresztą bywa w komiksach, nagle wchodzi kolor. I ten kolor nie wchodzi nagle po to, żeby pokazać, że jakaś scena jest niezwykle drastyczna, na przykład poprzez czerwony kolor krwi. Czy ostatnio, jak recenzowałem, nie, tego chyba nie recenzowałem, ale w komiksie autobiograficznym Adriana Tomina Samotność komiksiarza, który jest komiksem w pełni czarno-białym, w pewnym momencie wchodzi bodajże kolor niebieski na jeden kadr dokładnie i to jest jakby elementem szoku, wyjścia poza regułę, poza schemat dotychczasowy. A tutaj mamy wyjście poza schemat komiksu czarno-białego po to, żeby pokazać, jak może działać kolor, w jaki sposób działają poszczególne barwy, to znaczy, że miesza się poszczególne barwy. Pokazanie tego, jak technologia wpływa na komiks, jak budżet wpływa na komiks, również historycznie. Mianowicie, że kolorowe gazety były gazetami tymi droższymi. One miały większe budżety i również tam były malowane komiksy, paski gazetowe, ale jako że były to bardziej gazety mainstreamowe, no to że może kolor do tego komiksu ambitnego wszedł później. Wiele różnych ciekawostek, jest to przepełnione różnymi ciekawostkami, cytatami komiksowymi z różnych nazwisk komiksiarzy znanych, również jak chociażby z malarstwa. W pewnym momencie wchodzi w ogóle obraz Van Gogha, który jest, że tak powiem, no, w kontekście tego komiksu to jest stuprocentowym odwzorowaniem obrazu Van Gogha, również z paletą barw, wraz z całym bogactwem detali. I to właśnie mówi o tym, że komiks kolorowy, jeśli ten kolor zostanie potraktowany z rozmysłem, może być również artystyczny i trzeba umieć ten kolor wykorzystać. Bardzo ciekawy rozdział jest poświęcony również um, zależnościami pomiędzy kadrami. Mamy siedem albo osiem rozpisanych i skatalogowanych zależności kadr do kadru i tego, w jaki sposób to wpływa na czytelnika. Przykładowo mamy, niestety ja pożyczyłem właśnie koledze na K ten komiks, mam nadzieję, że może on go przeczyta i w, pod koniec tego podcastu wkleję jakiś mini wywiad z takim komiksowym laikiem i zobaczylibyśmy, w jaki sposób Scott przekonał potencjalnych czytelników do tego, aby się w ogóle komiksem zainteresować. No nie wiem, nie wiem, bo ten ktoś też wyjeżdża gdzieś i trochę zasłania się, że nie będzie miał czasu czytać. No ale to jest dwieście trzydzieści stron, czyta się to szybko, aczkolwiek mówię, że to jest coś tak, jakbyśmy czytali książkę z wydawnictwa Wojciech Marzec, na przykład Gramatyka Filmu, albo na przykład Sztuka Filmowa Art Film. Dwa bardzo dobre podręczniki do kina, polecam swoją drogą. No ale właśnie nie każdy miłośnik, nie wiem, chodzenia do Cinema City i oglądania najnowszych produkcji będzie chciał e, czytać, jak to się robi. Natomiast e, wiele możemy się dowiedzieć i nauczyć lepiej czytać komiksy i oglądać komiksy. E, bardzo ciekawy rozdział, wracając do dyg- po dygresji, odnośnie zależności pomiędzy kadrami, czyli powiedzmy, właśnie nie, nie pamiętam, jak te zależności on ponazywał, ale chodzi mi o to, że niektóre sytuacje z kadru na kadr są pokazywane dosyć szczegółowo, inne zaś przyspieszają, czyli mamy scenkę, właśnie on rozrysowuje to na przykładzie scenek i wszystko można zobaczyć w komiksie na konkretnych przykładach. Jest to świetne, ponieważ jednocześnie czytamy jakiś komiks i uczymy się tych teorii w praktyce. Mamy tutaj jakiś malutki komiks, taki no banalny, śmieszny, składający się z kilku kwadratowych kadrów. Te kwadraty są wszystkie tej samej wielkości.
I mamy tam historię faceta, który jedzie do wypożyczalni, ale jakaś partnerka prosi go, żeby nie pił alkoholu, bo będzie miał wypadek i w międzyczasie on wpada w ten wypadek i kończy się to kadrem takiego nagrobka z jego nazwiskiem. I pokazuje Scott McCloud o tym... Sorry, ja mylę jego nazwisko chyba cały czas. Scott pokazuje nam, jak ta historia może być opowiedziana na różne sposoby. E, Mianowicie poprzez takie lanie wody e, i poprzez nieumiejętne, zbyt duże, zbyt, zbyt, zbyt obfite używanie języka słów, które to słowa jako złe dialogi powielają nam to, co my i tak już widzimy. I tutaj jest zbieżność z filmem świata komiksowego. A skracając tę historię wręcz już do dwóch kadrów. Czyli, że ona mówi facetowi tylko uważaj, nie pij, i następny kadr to jest nagrobek z nazwiskiem tego faceta. Już wiemy, że on nie słuchał żony, nie? <laughs> I pytanie jest takie, czy to jest ta sama historia, co była wcześniej? I kiedy będzie ta sama historia, jak ją skrócimy? Bo tutaj mamy chyba trzy albo cztery alternatywne sposoby opowiedzenia tej samej historii. Raz wydźwięk jest, no właśnie, taki powiedziałbym edukacyjny, że tutaj złe dialogi, potem wydźwięk jest taki, no, że to jest cały czas to samo, a na koniec uświadamiamy sobie, że można też to opowiedzieć żartem. A jeszcze w kolejnej wersji pokazuje nam coś, co jest bardzo rzadko spotykane, czyli takie ułożenie tych kadrów względem siebie, że my właściwie sami możemy swoją własną historię układać. Czyli nie od lewej do prawej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale takie ułożenie, że ta historia jest opowiedziana na zasadzie takiej gry paragrafowej, czyli takiego komiksu paragrafowego, ale nie takiego komiksu paragrafowego, jakie są powiedzmy teraz wydawane, że jak to, to idź tu, jak to, to idź tam, tylko że ten komiks jednocześnie jest kilkoma komiksami naraz, czyli jeżeli ty pójdziesz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć od lewej do prawej i potem rząd niżej, to będziesz miał całość tej historii, ale jeżeli ty w środku tej kartki pójdziesz w dół, a potem w prawo, tak jak labirynt, powiedzmy, jakbyś miał labirynt, z góry patrzysz na labirynt, to ty sobie chodzisz tak jak labirynt i zawsze układa ci się jakaś historia. A tak to jest spry- sprytnie połączone, że pewne kadry są dwuznaczne, w zależności od kontekstu.
Ja teraz opowiadam szczegółowo tak naprawdę jedną stronę tego komiksu, ta, ta, tej zabawnej historyjki, którą Scott komentuje, że właśnie takie kreatywne wykorzystanie komiksu, czy może takie dowolne korzystanie z opowiadanej historii jest jeszcze rzadko używane, ale może w przyszłości będzie. Więc tego typu teoretycznych rozważań jest tutaj sporo. To właściwie jest jedno wielkie teoretyczne rozważanie na temat tego, czym jest sztuka i czy komiks jest sztuką. Też tutaj um, wszyscy komiksiarze mają ten kompleks i on widać też miał i próbował odpowiedzieć na to w sposób taki uproszczony, że według niego sztuka jest tym, co nie służy przeżyciu bądź utrzymaniu gatunku. Teraz z pamięci cytuję. I, i tutaj znowu pokazuje nam komiks o jakimś prehistorycznym e, jakimś prehistorycznym stworzeniu, no, jakimś prehistorycznym, no jejku, no kto był prehistoryczny? Jakiś człowiek, prehistoryczny człowiek, który jest głodny i goni e, tygrysa, e, po, po czym on dostrzega jakąś kobietę, goni tę kobietę, potem goni go ten tygrys, więc on przed tygrysem ucieka i w ostatniej chwili podskakuje, łapie się za drzewo, a ten tygrys przebiega pod nim i wpada w przepaść. Tygrys zostaje zabity. Facet spada z drzewa, patrzy w przepaść i robi takie, wkłada kciuki do uszu i tak macha i robi takie bl, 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 bl na złość tygrysowi. I teraz jak komentuje to Scott? Sztuka. To właśnie była sztuka. E, czyli jakiś wyraz swoich emocji ym, i nie służy to niczemu, prawda? Oprócz jakiejś, nie wiem, przyjemności czy, czy wyrażeniu siebie. Jest to teoria dosyć obszerna, prawda? No bo tutaj zgodnie z tym sztuką może być wszystko, co no właściwie przyjmijmy, że no nie wiem, posadzenie drzewa to też jest sztuka. Natomiast przez taką argumentację on komiks wprowadza do Parnasu sztuki i bardziej wydaje mi się, że udaje mu się to pokazując nam historyczne przykłady komiksu. Ale nie tylko sięgając do tego Yellow Kida tysiąc osiemset czterdziesty drugi, jeśli dobrze pamiętam, ale do różnych obrazów naskalnych, hieroglifów, obrazów w piramidach egipskich i tak dalej.
Jest to bardzo ciekawe. Dziwi mnie, czemu na Lubimy Czytać jest tyle komentarzy, że ten komiks jest nudny. Wydaje mi się, że to jest dlatego, że to jest taki podręcznik po prostu, że to jest poważna lektura, powiedziałbym, pomimo że w formie komiksu, co samo w sobie udowadnia moc sztuki komiksowej. Chociaż zakończenie jest prześmieszne dla mnie, bo znacie takich ludzi, którzy mają bzika na jakimś punkcie, nie? Na przykład jeżeli wyobrazimy sobie kierowcę rajdowego, który żyje tym sportem, no to wiemy zapewne, że jak on pójdzie na urodziny do ciotki, to że będzie gadał o tym jak najęty, tak przyjmiemy. Więc komiksiarz, który kocha komiksy, pewnie wszędzie propaguje te komiksy i ciągle o tym gada. Tak, jakiś polityk to pewnie w domu gada cały czas o polityce, angażuje się bieżącymi sprawami i tak dalej. I mówię o tym dlatego, że ostatni kadr kończy nam takie wejście do rzeczywistości tego człowieka, tego rysownika, który maluje sam siebie, a właściwie swoją, swoją kopię, czy, czy, czy swoją uproszczoną komiksową wersję. I to tyle na dzisiaj. Mówi tak, dziękuję, że byliście ze mną, wysłuchaliście mnie. No i tam z tyłu otwierają się drzwi, wychodzi jego żona z dzieckiem na rękach. I mówi tak, o, wy przynajmniej za niego nie wyszliście, ja tak mam na co dzień. I na tym się kończy komiks, właśnie, że on cały czas jak najęty gada o tych komiksach, o tej sztuce komiksowej. Ten metakomiksowy język wchodzi wszędzie i ta żona już tego nie może słuchać. Ona ten wykład ma codziennie, każdego dnia. Więc jest to bardzo śmieszne, również takie trochę autobiograficzne potraktowanie komiksu, bo prolog i epilog się łączą trochę. Mamy w ogóle prolog taki autotematyczny, że ten rysownik wpada na pomysł, że zrobi taką książkę, której nikt wcześniej nie zrobił. No chociaż sam Scott powołuje się na Eisnera, który też zrobił jakąś książkę o komiksie. Niestety w Polsce chyba ta książka Eisnera nie jest wydana jeszcze po polsku. Chociaż mamy trzy grube książki Eisnera wydane. Chociaż może tam się pojawiają jakieś cytaty z życia w obrazkach, ale nie czytałem akurat tej książki, więc no nieważne. Ale na początku mówi, że on chce zrobić taki komiks, a ktoś mu doradza, że e, jesteś za młody, że coś tam nie ma sensu. Więc on robi ten taki komiks. To jest taki komiks o komiksie, który jest no takim wzorcem Sèvres, takiego metakomiksowego, autotematycznego tworu, który można by powiedzieć jest komiksem wszystkich komiksów, albo komiksem, który zbiera wszystkie komiksy do kupy.
I na podsumowanie mogę powiedzieć, że jest to rzecz obowiązkowa dla tych, którzy nie są przekonani do komiksu, którzy właśnie tak jak ja zrobiłem. Wydaje mi się, że to nie jest tyle książka dla mnie, bo ja te wszystkie zabiegi jakby znam z praktyki, które on pokazuje i, i oddziaływanie komiksu i jak prawidłowo czytać komiks, to właśnie znam z innych komiksów, gdzie ja jakby nie wątpiłem, czytając dobre komiksy w moc, w moc tej sztuki. Czy sztuczki, czy rzemiosła, to już pozostawmy odbiorcom do określenia, za co oni uważają komiks. Ale to jest właśnie coś dla tych, którzy się nie zetknęli z dobrym komiksem, którzy mają w głowie Kaczora Donalda.
No to co będziesz jadł?
Co ty robisz?
A nic nie robię, zacznę myć.
A ten makaron to co?
Ten makaron to zostawię, a co chciałeś zjeść?
Nie, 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 ja nie, ani tego kuraka też nie będę jadł.
No to co będziesz jadł jeszcze?
No ja już tego kopytka zjadłem.
No ale jeszcze cię to czeka.
Kurczę, no to no to mówię, na kolację jak chyba to odgrzeję.
Jak nie chcesz kurczaka?
Mm.
Jeszcze zupa jest też pomidorowa, tylko wstawiam do lodówki. Jakbyś chciał, to byś mógł zjeść.
No ja to przy tobie to przytyję dopiero ja.
A ja przy tobie.
No, jak ja dałem tylko dwa ciasteczka. Ja się zbieram. Ja kiedyś miałem pomysł, aby nagrać podobny podcast o tym, jak wygląda podcast, jak wygląda nagrywanie podcastu, na czym polega podcast, taki bardziej przerysowany, dowcipny sposób, bardziej na zasadzie jak nie nagrywać podcastu. Koniec końców się nie zebrałem, ale całe szczęście, że zebrałem się w ogóle do nagrywania tego podcastu i jeżeli tego słuchacie dzięki wsparciu patronów, to dlatego, że udało mi się to jakkolwiek zmontować, gdyż podczas nagrywania tego podcastu babcia, u której akurat jestem, przerywała mi cztery pięć razy i za każdym razem traciłem myśl, a w połowie tego podcastu jeszcze zasnąłem. Na godzinę. <laughs> Więc mam nadzieję, że wy nie zaśniecie i żeby nie przynudzać, polecam ten komiks i kończę, bo znowu tutaj rozpętuje się jakaś kluskowa afera jedzeniowa, że czegoś nie jem albo coś zjadłem za dużo. Polecam ten komiks, jest to dzieło wyjątkowe i lektura obowiązkowa dla każdego fana komiksu. Trzymajcie się, dziękuję patronom za wsparcie. Cześć.